Witam Was serdecznie. Tym razem wybraliśmy się do lasu, aby się nauczyć odróżniać jodłę od świerka. Porównamy te dwa gatunki ze sobą, oglądając całe pokroje drzew, ich korę, szyszki, pędy oraz liście. No to po kolei. Zobaczcie, że jodły to potężne drzewa osiągające kilkadziesiąt metrów wysokości i ogromne średnice pni. Jak spojrzymy na jodłę w całości, to zobaczymy, że ona ma ścięty wierzchołek. Pęd wierzchołkowy ograniczył swój wzrost. Czubek jodły przypomina tak zwane bocianie gniazdo. Świerk ma pokrój wyraźnie stożkowaty, zakończony spiczastym wierzchołkiem. Stoję koło jodły, drzewa, które ma kilkadziesiąt lat. Zobaczcie, kora jodły jest srebrzysto-szara, popielato-szara, jest, przynajmniej u młodego drzewa, jest jeszcze gładka. I bardzo charakterystyczna cecha to na korze są takie pęcherzyki z żywicą. Możemy je nacisnąć, wypływa żywica i cóż za zapach. Inhalacja, darmowa inhalacja, darmowa inhalacja po prostu w lesie. Cudne, cudne. A teraz obejmuję świerka. Zobaczcie, że kora świerka nie jest taka gładka jak u kory jodły. Jest taka łuskowata, bardzo łatwo ona odpada, a przede wszystkim ma inny kolor. Ona w kolorze jest czerwonawo-brunatna. Pod świerkiem możemy zobaczyć, że leży dużo opadniętych szyszek i z pewnością będą to szyszki świerkowe. Zobaczcie, jak one wyglądają. Szyszka świerka jest wydłużona, ma około 10-15 cm długości i co najważniejsze, takie szyszki opadają z drzewa w całości. Szyszki świerka bez problemu można było znaleźć pod drzewem. Zupełnie inaczej jest z jodłą. A różnica polega na tym, że szyszki jodły rozpadają się na gałęziach. I co możemy znaleźć na ziemi? Na ziemi możemy znaleźć na ściółce tylko pojedyncze łuski szyszek jodły. Całych szyszek nie znajdziemy.
Koło mnie młoda jodełka. Chciałem Wam pokazać, jak wyglądają gałązki, jak wyglądają igły u jodły. Gałązki, podobnie jak pień, mają taki kolor szaro-popielaty. Jeżeli chodzi o igły, czyli liście jodły, to one rosną płasko i przede wszystkim nie są kłujące. Ja mogę je wziąć ręką w jedną stronę i w drugą stronę, tak jakby pod włos. Taki delikatny masaż. Dawna nazwa jodły to była taka nazwa jodła grzebieniasta, a to dlatego, że takie igły przypominają grzebień i tak naprawdę można się nimi poczesać. Jak odwrócę na spodnią stronę gałązkę jodły, to zobaczymy, że igły jodły mają takie dwa białe paski. A dlaczego ona nie kłuje? Dlatego, że jest zaokrąglona na czubku z takim niewielkim wcięciem. Inaczej to jest u świerka. A teraz tutaj trzymam gałąź świerka. Gałązki świerka, podobnie jak jego kora, są koloru brunatnego, takie czerwono-brunatne. Natomiast igły obrastają gałązki już wokoło, a przede wszystkim są dosyć kłujące. Jakbym tak złapał mocno, to można się naprawdę pokłuć. Przyjrzyjmy się, jak igły wyglądają z bliska. Mogliście zobaczyć, że gałązki świerka bardziej przypominają szczotkę niż grzebień, jak to jest w przypadku jodły. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Pozdrawiam.